Będziemy musieli się podzielić, żeby załatwić.
Bóg dobry, zły czy urojony? Oto jest pytanie. Od zarania dziejów ludzie rozmyślali nad sensem
Wy się weźmiecie za tkaniny, a ja
kwestii całego istnienia jestestwa świata, da? I na jakich zasadach owy świat działa, da? Dlaczego jest tyle zła? Dlaczego jest tyle dobra, da? Dlaczego te wzajemne siły się wzajemnie równoważą, da? Jaki wobec tego jest Bóg? Jakie ma cechy Bóg? Ludzie się zastanawiają od zarania dziejów i nie mogą tego pojąć, nie mogą dojść do takiej konkluzji, na jakiej zasadzie jest siła wyższa. Ciężko to wytłumaczyć, dlaczego tyle zła na. No, na prosty chłopski rozum i z punktu logiczności Bóg ma cechy dobre, jak i złe. Można wnioskować, tak? Ale w gruncie rzeczy woda nie ingeruje z ogniem, da? To są dwie wzajemne siły, tak? Które są silne wobec własnej siły i mają inną wartość. Tak samo jest z dniem i nocą, tak? Z dobrem i złem. Jest to ciężki temat, który wymaga długotrwałych refleksji, tak?